Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i zaczynamy ten krwawy wtorek, no bo dzisiaj bardzo dużo się dzieje. Od wczoraj wieczora mamy dosyć mocny zjazd, gdzie Bitcoin aktualnie pokazuje dziewięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset dolarów i wygląda na to, że nie chce się zatrzymywać. Ja osobiście przyznam się z ręką na sercu, e, ustawiłem się wczoraj, e, po pierwsze z T A O, o którym pewnie już wiecie, jeżeli oglądaliście wczoraj materiał, które początkowo było w bardzo fajnym zysku, nie zabezpieczyłem i koniec końców zamknąłem na dwóch tysiącach straty. No i wczoraj też łapałem na dziewięćdziesiąt ponad cztery tysiące longa na Bitcoinie. Co prawda ustawiałem się jeszcze z dokładką na dziewięćdziesiąt jeden osiemset, ale widząc wczoraj, co się dzieje, zamykałem zarówno Bitcoina, jak i usuwałem tą do-, dokładkę, no bo wszystko wskazywało na to, że jednak zejdziemy niżej. No i koniec końców wczoraj, e, dzień zakończyłem łącznie na dziesięciu tysiącach straty, ale nie jest to tragiczne, bo gdybym trzymał to, no to dzisiaj byłoby dużo, dużo więcej. Ale, e, póki co warto sobie przejrzeć i zobaczyć, co się aktualnie dzieje na rynku, jak wyglądają, e, takie większe altcoiny, które są w ciekawym miejscu. Dzisiaj miałem pomysł na trochę inne nagranie, no ale z uwagi, że jest sytuacja jaka jest, sentyment również jest jaki jest i jest dosyć słaby. Aktualnie mamy ekstremalny strach, ale za chwilę sobie do tego dojdziemy. Zobaczymy sobie trzy artykuły. No i przejdziemy sobie przez kilka kryptowalut, y, które myślę, że warto, y, sobie dzisiaj zobaczyć przy wtorku, y, więc myślę, że bez zbędnego przeciągania warto już wskoczyć do CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin ponad cztery procent straty, natomiast Ethereum już dobija do osiem i pół procent. Już mamy poniżej dwa tysiące pięćset dolarów. No i wszystko wskazuje na to, że cały czas, e, póki co tracimy, więc za chwilę sobie tam zobaczymy. Natomiast z pierwszej setki z CoinMarketCap największe wza-, wzrosty zaliczył I P i to jest, e, prawie dwadzieścia sześć procent. No i warto, e, wspomnieć, że jest to, e, jedna z dwóch kryptowalut, które są na plusie. E, nie liczę tutaj Pax Gold, który jest odwzorowaniem, e, kursu, e, tutaj złota, e, a największą stratę zaliczyło aktualnie L D O piętnaście procent, ale jeszcze przed chwilą było tutaj S U I, które aktualnie niecałe piętnaście procent straty. Zobaczmy sobie te wskaźniki na Max Data, no i widać tutaj spory odpływ bitcoinów, ponad trzy tysiące. E, trochę napłynęło stablecoinów, nie jest tego naprawdę dużo, nieco ponad sto milionów dolarów. Natomiast wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na ekstremalnym strachu, poziom dwudziesty piąty.
przy Bitcoinie za ponad dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Więc wyobraźmy sobie, co tutaj się musi faktycznie dziać, skoro mamy ekstremalny strach przy takiej cenie Bitcoina. Lećmy dalej. Altcoin Season Index aktualnie poziom trzydziesty pierwszy. No i zobaczmy sobie likwidacje, które w końcu tutaj dosyć mocno ruszyły. Polikwidowaliśmy naprawdę sporo tych pozycji. No i oczywiście otwierają nam się tutaj pule likwidacyjne powyżej, ale to jest całkowicie normalne przy takim zjeździe. No i lećmy zobaczyć, jak to wyglądało w liczbach. Na tą chwilę łącznie w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zlikwidowano prawie dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę osiemset osiemdziesiąt dwa miliony dolarów, z czego praktycznie całość, bo osiemset prawie dziesięć milionów to były longi shortów, nieco, e, poniżej siedemdziesięciu trzech milionów, a największe pojedyncze zlecenie likwidacyjne miało miejsce na BitMEXie i było to X B T do U S D na łącznie dziesięć milionów dolarów. E, lećmy dalej. E, kalendarz inwestycyjny dzisiaj pokazuje nam kilka wydarzeń, ale bardziej tutaj w Europie, chociażby w Niemczech P K B, w Polsce stopę bezrobocia, no i w Stanach ewentualnie o godzinie szesnastej wskaźnik zaufania konsumentów, ale warto zwrócić uwagę na E T F-y, bo E T F-y tutaj sprzedawały i łącznie, e, bitcoinów za, e, trzysta pięćdziesiąt, e, prawie osiem milionów dolarów, ale co ciekawe, nie mamy jeszcze danych z BlackRocka. On tutaj przy takich spadkach bardzo często daje informacje z opóźnieniem. E, no i prawie trzydzieści milionów dolarów Ethereum, więc widać, że tutaj BlackRock trochę nam się ociąga, no ale na pewno zrobię jakąś aktualizację w międzyczasie. I lećmy sobie teraz. No i zaczynamy sobie od artykułu numer jeden, czyli Bitcoin spada poniżej dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, ponad sto miliardów dolarów zniknęło z rynku kryptowalut. E, dosyć ciekawy artykuł, oczywiście takie artykuły powstają na bieżąco. Myślę, że warto przeczytać, aby wiedzieć, co tutaj się wydarzyło już po tym spadku, ile faktycznie tej gotówki wyparowało. Lećmy do następnego artykułu, który może nie jest aż tak, e, bardzo aktualny, e, ale tutaj opowiada o początkach Solany, e, no i, e, tutaj o tej podstawie tego szybkiego wzrostu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. E, no i tutaj, e, myślę, że dosyć ciekawy artykuł, jeżeli ktoś się faktycznie interesował tym, co się działo wtedy na Solanie z F T X-em, e, i, e, ogólnie tymi wszystkimi tutaj akcjami, które skończyły się dosyć tragicznie. No i wrzucam wam jak ba-, jak najbardziej z czystej ciekawości, abyście sobie zobaczyli. No i artykuł numer trzy również na temat tego, co się działo w nocy, czyli Bitcoin spada do dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów, ponieważ rynek kryptowalut zmaga się z obawami o wojnę handlową, czyli jak widać sporo się tutaj dzieje. Ja wczoraj również widziałem posty na temat Donalda Trumpa, znowu coś tam z cłami zaczyna wojować z Kanadą i Meksykiem, więc widać, że mocno się to obrywa tutaj, szczególnie tym rynkom ryzykownym, więc zachęcam Was do przeczytania oczywiście wszystkich trzech artykułów, które Wam podlinkuję w opisie pod filmem. A my lecimy sobie teraz do wykresów, no i zaczynamy oczywiście od Bitcoina, o który mocno oberwał i wczoraj tutaj z poziomu dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy zjechał początkowo aż na dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset dziesięć. Lekkie odreagowanie, które jest całkowicie naturalne przy takich spadkach, no ale teraz widać, że chce ewidentnie zjechać jeszcze mocniej. Najgorszą sytuacją, którą teraz mamy, jest to, że poziom właśnie dziewięćdziesięciu jeden tysięcy jest bardzo kluczowym poziomem. Jeżeli przebijemy tutaj dziewięćdziesiąt tysięcy, a dokładnie osiemdziesiąt dziewięć, bo tutaj najniższe zejście, które mieliśmy właśnie na początku stycznia, było właśnie do poziomu osiemdziesiąt dziewięć trzysta pięćdziesiąt, no to wtedy możemy tutaj dostać jeszcze większy spadek, więc ja bym tutaj mocno uważał. Pamiętajcie, że na futuresach można zarabiać zarówno na wzrostach, jak i na spadkach. Przy takich spadkach, jeżeli tutaj faktycznie miałyby się odbyć, no to altcoiny niestety, ale ucierpią i to bardzo mocno i tutaj będzie ciężko im się podnieść. Ale pamiętajcie, to jest dobra sytuacja, żeby przejrzeć sobie swoje portfolio i wytypować te kryptowaluty, które radzą sobie najgorzej, a są takie kryptowaluty, które podczas spadku potrafią stać w miejscu i bardzo dobrze bronić swoją cenę. Oczywiście też będą spadały, bo tutaj bardzo dużo jest w korelacji jednak do Bitcoina, no ale warto zwrócić uwagę wtedy, ile Bitcoin traci, a ile właśnie tracą alty. No i pamiętajcie, alty są zawsze dużo bardziej ryzykowne, no ale potencjalny wzrost mają też dużo bardziej prawdopodobnie większy, więc ja osobiście posiadam alty, będę tutaj próbował sobie uśredniać cenę, czekam póki co, co się wydarzy tutaj w okolicach osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, no i wtedy ewentualnie można sobie dokupić, bo ceny naprawdę są promocyjne, jeżeli byśmy sobie zobaczyli faktycznie, co się tutaj dzieje. I tutaj lećmy sobie od razu zobaczyć do Ethereum, no bo Ethereum straciło dużo mocniej i tutaj widać ewidentnie, że ten spadek praktycznie tutaj, gdzie byliśmy W poniedziałek jeszcze na dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć, no to widać teraz ten zjazd, gdzie zaliczyliśmy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem. No i pamiętajcie, ryzyko na altach jest zawsze, ale po to wchodzimy w krypto, że jesteśmy świadomi tego, że może faktycznie takie ryzyko być, dlatego zawsze trzeba być ostrożnym i liczyć się z tym, że można bardzo szybko zyskać, ale też można bardzo szybko stracić. Teraz widać ewidentnie robi nam się tutaj trójkąt, no i będziemy czekać. Teraz wybijemy w którą stronę. Oczywiście, jeżeli byśmy mieli stawiać sto procent tutaj na analizę techniczną, no to powinniśmy wybić w kierunku poprzednim, czyli powinniśmy wybić w dół. Czy tak będzie? No to już niedługo się okaże. Co prawda wskaźniki przy takich spadkach różnie pokazują, ale tutaj widać, że mamy trochę zaznaczony na jednym wskaźniku, że może być dołek, na drugim, że możemy zaliczyć tutaj jeszcze jeden spadek. Oczywiście im dłużej to potrwa, tym wskaźniki się wtedy wyzerują, no i wtedy jest dużo bardziej prawdopodobny dalszy zjazd, więc ja bym tutaj poczekał nawet do wystartowania Europy, więc za chwilę już tutaj lecimy sobie na live'a na Discordzie i będziemy faktycznie obserwować, co się tam będzie działo, jak rynki tradycyjne zareagują, bo one mocno mają też tutaj wpływ na takie rynki ryzykowne, jak właśnie krypto. Lećmy sobie teraz do kilku, a właściwie pięciu kryptowalut, które dzisiaj wyglądają dosyć ciekawie. No i zaczynamy sobie od Solany, która straciła naprawdę gigantycznie. E, aż przykro się na to patrzy, gdzie jeszcze niedawno mieliśmy tutaj dwieście dziewięćdziesiąt dolarów, aktualnie sto czterdzieści, a byliśmy już tutaj na sto trzydzieści pięć. E, no i najbardziej taka strefa popytowa rysuje nam się tutaj od stu trzydziestu jeden dolarów, więc bardzo ciekawe, co się tutaj wydarzy. Warto pamiętać, że niedługo Solana będzie miała również odblokowanie tokenów i to może też negatywnie wpłynąć tutaj, e, na jej cenę, więc, e, tutaj może być naprawdę bardzo ciekawie. Mi trochę przykro, że ten pattern filiżanki z uszkiem, e, został rozbity, był tutaj naprawdę spory potencjał, e, no ale wszystko zależało od tego, czy utrzymamy się tutaj, e, powyżej dwustu sześćdziesięciu dwóch dolarów. E, no i niestety, ale zali-, zaliczyliśmy bardzo szybki zjazd. Lećmy dalej, bo kolejną kryptowalutą, która radzi sobie dosyć ciekawie, to jest Doge, który wyrównał tutaj praktycznie ten poprzedni spadek z początku lutego. Utrzymuje się aktualnie na dwudziestu jeden centach, no i tutaj aktualnie ma swoje bardzo fajne wsparcie.
Tylko pytanie, czy to wsparcie wytrzyma. Jak widać, Doge również stracił bardzo mocno niedawno, już jeszcze czterdzieści osiem centów. Aktualnie już poniżej pięćdziesięciu procent stracił. No więc wygląda to dosyć ciekawie. A kolejny taki poziom, no to jest oko-, to są okolice siedemnastu centów. Ja sobie cierpliwie poczekam, jeżeli faktycznie byśmy mieli na Bitcoinie przebić tutaj te poziomy, no to może być dosyć ciekawa tutaj opcja zjechania nie tylko do siedemnastu, ale i do jedenastu centów, więc to może być naprawdę ciekawa sytuacja. Lećmy dalej, zobaczmy sobie linka, bo link tutaj też, niektórzy mówią, że przykro się na to patrzy, a niektórzy się cieszą, że link jest w takiej cenie. No link aktualnie poniżej piętnastu dolarów, no i niestety, ale przebija aktualnie swoją tutaj lokalną strefę popytową. No i wszystko wskazuje na to, że polecimy tutaj do tych stref między dwanaście a trzynaście dolarów siedemdziesiąt osiem centów, więc tutaj raczej bym podejrzewał jakieś kolejne odbicie. Czy one będzie? No ciężko naprawdę wnioskować, jeżeli tutaj mamy taki sentyment, jeżeli tutaj faktycznie zacznie się dosyć mocna wyprzedaż i w panice będą sprzedawane kryptowaluty, to może naprawdę wydarzyć się sporo, więc ja bym był ostrożny. Końcówka lutego zapowiada się naprawdę krwawo. Czy będzie jakieś odreagowanie? Możliwe, ale żeby tutaj miesiąc zamknął nam się na zielono, no to by musiało pojawić się prawie sto trzy tysiące na Bitcoinie, no a tego raczej nie przewiduję. Lećmy dalej. A V E, który również tutaj jest w swojej takiej strefie, której nie raz już tutaj zaliczał odbicie. Co prawda do dna tej strefy, czyli do stu dziewięćdziesięciu dwóch dolarów, jeszcze mu brakuje osiem dolarów i to będzie taka decydująca, e, decydujący moment o utrzymanie się e, dalej. E, no myślę, że może być naprawdę ciekawie, szczególnie że jeszcze mu tu troszkę brakuje do tej drugiej krawędzi strefy. No a bardzo możliwe, że przyjdzie jakieś odreagowanie, tylko ciekawe, czy przyjdzie na altcoinach, no bo aktualnie dominacja Bitcoina jest powyżej sześćdziesięciu dwóch procent, a to naprawdę nie wróży nic dobrego dla altcoinów. No i lećmy sobie do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj, która miała ostatnio bardzo fajny wzrost i jest to M K R. I ten wzrost był naprawdę imponujący, bo praktycznie z dziewiątego lutego z poziomu osiemset siedemdziesiąt dziewięć dolarów dobiliśmy na tysiąc sześćset czterdzieści pięć, czyli praktycznie zrobiliśmy sto procent wzrostu.
No i teraz robi nam się korekta po tym gigantycznym impulsie. No i gdzie ta korekta może się skończyć? Najlepszą opcją według mnie i taka zdrowa korekta, no to by była połowa FIBO tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Tutaj również E M, jak i wstęgi by nam pomogły wyciągnąć ten spadek, ale widać, że na trzysta osiemdziesiąt dwa już cena zaczyna nam delikatnie reagować, czyli na tysiąc trzysta pięćdziesiąt jeden dolarów. No ale ja mówię, jeżeli miałbym jakoś tutaj rozgrywać M K R, no to bym czekał bardziej na tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Może bym się nie doczekał, ale wolałbym jednak tamten poziom niż czekać teraz, wchodzić na szybko i ewentualnie później dokładać, więc dla mnie M K R najbardziej jest atrakcyjny na tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Teraz mimo tego, że odbija, no nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś mocnego odbicia. Może faktycznie to będzie taka tylko chwilowa reakcja właśnie na poziom. No i z okolic dwieście trzydzieści sześć FIBO, czyli tysiąc czterysta sześćdziesiąt trzy dolary. Może z powrotem wrócić tutaj na spadek właśnie na tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. No dzisiaj trochę miałem inny plan na nagranie, no ale te spadki, no niestety, ale trzeba się dostosować do rynku, no i poruszać tematy, które są tutaj dużo ważniejsze, więc dzisiaj analiza rynku. Jutro postaram się wrócić tutaj do trochę innego tematu, no ale zobaczymy, co nam dzisiaj rynek przyniesie. Ja już uciekam na live'a, na Discorda, a Wam życzę spokoju i pamiętajcie, to nie jest naprawdę łatwy kawałek chleba, to jest ciężki rynek do grania, szczególnie że teoretycznie mamy hossę, no a patrząc po portfelach, no to wygląda, jakbyśmy mieli bessę. Więc spokojnego wtorku Wam życzę i do usłyszenia do jutra. Hej!